Cześć, witam serdecznie z tej strony Kamstar. W tym odcinku pokażę wam darmową lotnię, jak właśnie ją zdobyć, jak ja ją zdobyłem, no i wszystko wam w tym materiale wytłumaczę. Jest to sto procent legit, dlatego że ja mam ją już w ekwipunku, no i zaraz wam ją oczywiście pokażę. Wy pamiętajcie jednak jeszcze o subiku, łapeczce w górze i kodzie SayKamstar w sklepie, dlatego że z każdym zakupem na mój kod wspieracie mój kanał w rozwoju, a dzisiaj jest taki fajny pakiecik, także zachęcam do nabycia. No i lecimy z tutaj z darmową lotnią. Ostatnio, jak wiecie, mieliśmy bardzo dużo darmowych rzeczy w Fortnite, no i chcę wam pokazać darmową lotnię, którą można sobie odebrać, a właściwie właśnie tutaj wszystko się dowiecie, jak można było ją odebrać, o co chodzi, no i generalnie o co dokładnie chodzi, bo jest taki temat, który już omawiałem kiedyś, ale dużo osób wciąż pyta się mnie: Kamstar, jak odebrać tą lotnię, Kamstar, skąd ty ją masz, Kamstar, o co chodzi, jak to, czemu ja tego nie mam. Już w tym odcinku wszystko wam tłumaczę. Darmowa lotnia jest to Wojna o Nexus, bądź coś właśnie w takim tutaj wypadku. Jest to lotnia Marvelowa i jest to dokładnie lotnia taka eventowa i jest to dokładnie ta lotnia. Lotnia to się dokładnie Wojna o Nexus nazywa. Jest to lotnia właśnie w stylu Marvela, taką jak mamy w karnecie, i jest ona z takim super sztos właśnie malowaniem. Ja dostałem ją ostatnio w Fortnite, chyba nie wiem, dzień temu, e, jakoś tak, i w tym materiale chcę wam właśnie wytłumaczyć, jak ja ją zdobyłem, o co dokładnie chodzi, no i potem też mogę wam oczywiście zaraz pokazać w grze. Ona wygląda właśnie następująco i dlaczego warto właśnie jakby tutaj się postarać, żeby ją mieć, dlaczego warto sobie ją odebrać. E, już tłumaczę. Ta lotnia prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nigdy nie wejdzie do sklepu, nigdy nie wejdzie już do gry, bo jest to specjalna lotnia Marvelowa, która jest właśnie rzadka i było można właśnie ją zdobyć w tym sezonie. Ja ją dostałem i powiem wam szczerze, że aż się zdziwiłem, że ją dostałem, bo właśnie nawet o niej zapomniałem ostatnio i tak naprawdę gdyby nie to, że widzowie mi tutaj przypomnieli, że się pytali, skąd ja to na przykład tą właśnie lotnię mam, e, bo ja chyba ją na streamie dostałem, z tego co pamiętam. Tutaj widzowie się pytali też właśnie, jak ją zdobyć, dużo było takich zapytań, to wy mi przypomnieliście i dlatego jest ten materiał. Ja sobie tutaj ją założę i sobie pójdę po prostu na jakiś tutaj tryb, wam ją oczywiście pokazać, jak ona wygląda, żebyście widzieli. No i ja tutaj zabiorę się za omawianie, jak ja ją zdobyłem, no i generalnie o co z tą lotnią chodzi. A jeszcze tutaj anuluję tą lotnię, można było dostać za branie udziału w turniejach. Tak, mogliśmy właśnie dostać ją za darmo, tylko jedyne co, to musieliśmy brać udział w turniejach. Jeśli ktoś dokładnie właśnie śledzi mój kanał, to po prostu będzie wiedział, że było coś takiego jak turnieje Marvelowe. I tam właśnie było można zdobyć tą lotnię. Zaraz wam oczywiście turnieje pokażę i wszystko, ale najpierw pokażę wam, jak wygląda ta lotnia. Ta lotnia, jak widzicie, wygląda następująco i powiem szczerze, bardzo ładna lotnia według mnie. Generalnie mi się te właśnie lotnie z takim nadrukiem Marvela mega podobały i karnetowe właśnie lotnie były w tym stylu, tylko tutaj mamy inny taki e, jakby tutaj motyw, po prostu inny obrazek. No i mamy takie fioletowe tutaj smugi, jak widzicie, mega fajnie to wygląda według mnie i lotnia naprawdę fajna. E, no i dobra, jak zdobyć tą lotnię? Te, tak naprawdę w tym momencie E, tą lotnię musicie po prostu mieć porobione jakby zadania, te jakby takie e, challenge, które było trzeba zrobić, czyli po prostu wziąć udział w turniejach. Jeśli braliście udział w turniejach Marvelowych, to tą lotnię dostaniecie. Ta lotnia jest do odebrania dla każdego, kto po prostu brał udział w turniejach. Jak ją odebrać? Już tłumaczę. Żeby dostać tą lotnię, musieliście wziąć udział w turniejach. Ja sobie tutaj zaraz wam oczywiście pokażę też w grze w zakładce turnieje, jakie to były turnieje, żeby każdy był pewny, ale najpierw sobie teoretycznie to omówimy. No i tutaj pokażę wam jeszcze chwilę tą lotnię. Musieliście po prostu brać udział w tych turniejach i jeśli po prostu wzięliście tylko udział w turniejach, nie musieliście wygrywać, nie musieliście tak naprawdę nic robić, wystarczyło, że raz po prostu weszliście ze znajomym na turniej, padliście i mieliście już zaliczone. I tak było trzeba zrobić z czterema e, tutaj Marvelowymi turniejami. Ta lotnia była ogłoszona dawno, dawno temu już i była ona właśnie e, na początku nahypowana i dużo osób się jakby o nią starało. Potem troszeczkę gracze zapomnieli o niej i troszeczkę osób już sobie odpuściło tą lotnię, bo prawdopodobnie zapomniało o niej. Ja akurat cały czas tutaj, e, nawet przy ostatnich turniejach coś tam kojarzyłem, że jeszcze jest ta lotnia, ale jakoś też tam mega się właśnie e, nie, jakby nie fokusowałem na tym, no bo jakoś mega mi na tym nie zależało. No i teraz jakie to było trzeba zagrać turnieje? Polecimy sobie od tej strony. Żeby dostać tą lotnię, musieliście zagrać cztery turnieje Marvela i musiały być to konkretne cupy, konkretne turnieje. Był to Venom Cup, musieliście zagrać Venom Cup, no i tutaj zagrać to rozumiemy tylko po to, przez to jakby, że po prostu musieliście wejść na ten turniej, zagrać na przykład jeden mecz, paść i tyle. I to już było, że zagraliście i mieliście zaliczone. Było trzeba zagrać właśnie jeden z etapów, obojętne który, Venom Cup. To był właśnie pierwszy turniej. Drugi turniej to był Black Widow Cup, czyli był czarn-, e, Czarnej Wdowy tutaj turniej. Jak widzicie, brałem udział, miałem sto dziesięć punktów i był to mój najlepszy cup. No i tutaj to był właśnie drugi turniej. Jeśli wzięliście w nim udział, to już mieliście połowę zaliczoną. Wcześniej, tutaj jak widzicie, mieliśmy dwa koło siebie cupy. No i wcześniej były te turnieje. Na tych właśnie turniejach już dużo osób zapomniało, że jest ta lotnia. No i tutaj właśnie było tak, że jeśli te dwa sobie zaliczyliśmy ostatnio, to jeszcze były dwa wcześniejsze, na których była ta lotnia jakby hypowana. Bo ta lotnia była hypowana na początku sezonu, jak ktoś śledzi mój kanał, wiedział o tej lotni, mógł sobie ją odebrać, a w tym odcinku tylko tłumaczę, jak właśnie ją dostać, e, albo za co można było dostać, albo czemu jej nie dostaliście. E, jeśli zagraliśmy sobie ten Black Widow Cup, to mam jeszcze tutaj dwa turnieje, czyli Ghost Rider Cup, który był czwartego listopada, który był właśnie wcześniej, wcześniej, wcześniej i był to właśnie taki turniej e, też Marvelowy. No i to był trzeci turniej, który musi, musieliśmy zagrać. No i czwarty turniej to jest Daredevil Cup, który był bardzo, ale to bardzo dawno temu, z tego co pamiętam, także przelatujemy. I tak naprawdę głównie ta lotnia była hypowana na Daredevilu, dlatego że był taki pierwszy turniej Marvelowy i tam była właśnie mowa o tym, o tej lotni. Ja wtedy nagrywałem poradnik, jak właśnie będzie trzeba ją odebrać, jak że będzie grać trzeba te turnieje. No i jeśli zagraliśmy cztery turnieje, także musicie sprawdzić sobie. Ja oczywiście mam tutaj Daredevila, Zagranego, proszę. Ghost Ridera też mam, czyli Daredevil, Ghost Rider, Venom i Czarna Wdowa. Jeśli macie zagrane te wszystkie turnieje, to co musicie zrobić, żeby odebrać tą lotnię? Już tłumaczę. Jeśli zrobiliście to wszystko, czyli wzięliście tylko udział, to po prostu musicie wejść sobie do gry i dostaniecie ją. Jeśli nie dostaliście jej teraz, a zagraliście wszystkie turnieje, poczekajcie na przykład tydzień i jeśli dalej nie dostaniecie, napiszcie na support. Mogło się coś bagować, możecie nie dostać. Jeśli zagraliście wszystkie turnieje, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jeśli wejdziecie tam do gry właśnie w najbliższym czasie, to ta lotnia po prostu wam wejdzie. Tutaj o, w ogóle W P M Szymon wysłał mi gifcika, na koniec odcineczka sobie może otworzymy, także bardzo dziękuję Szymon, pięknie trafiłeś, ale ja jeszcze tutaj omówię chwilę e, lotnię i od razu mi opening gifta, bardzo dziękuję Szymon, ale mnie zaskoczył e, kolega, bardzo dziękuję tutaj mojemu widzowi Nyknykowi, dzięki. Dobra, wracamy do tematu. E, jeśli zagraliście te właśnie cztery kapy, to dostajecie po prostu tą lotnię za to, że wejdziecie do gry już, bo macie to zaliczone, także wejdźcie sobie do gry i prawdopodobnie ta lotnia będzie na was właśnie czekać i ją po prostu otrzymacie. Kolejna taka rzecz, jeśli macie jakby tej lotni prezentu takiego, że właśnie dostaliście ją, i ja oczywiście to miałem, wy możecie nie wiem, dlatego, że to czasem się buguje, to wejdźcie do szafki i w zakładce lotnie po prostu weźcie sobie tam, e, sprawdźcie, czy macie lotni Wojna o Nexus, dlatego że czasem jest tak, że wam się buguje i nie będziecie mieli tej animacji przyznawania tego, a będziecie mieli to w szafce. Jeśli dalej tego nie macie, to ja polecam poczekać no około tydzień, tak, e, i wtedy napisać na support, jeśli macie wszystkie po prostu gry jakby zagrane, wszystkie turnieje wzięliście udział, zrobić screeny każdego turnieju i wysłać na support Epic Games. To się zdarza niezwykle rzadko, ale czasem tak jest, że Epic Games może czegoś nie przyznać, mogło coś nie zadziałać, mogło się coś zbugować i wtedy trzeba po prostu do nich napisać i oni wam przyznadzą. No i teraz omówmy temat, jeśli ktoś nie zagra jakiegoś turnieju, czy dostaniecie tą lotnię, czy macie szansę? Nie, z tego co wiem, nie macie szansy już dostać tej lotni i też możecie powiedzieć, że jakiś scam robię, bo na przykład nagrałem ten filmik, jak odebrać darmową lotnię, ale ja tutaj mogę na wytłumaczenie powiedzieć, że jest to filmik skierowany do osób, które grały te turnieje i które właśnie na przykład też nie wiedzą, dlaczego nie dostały lotni, bo na przykład nie zagrały turnieju, a o tym zapomniały. Jest to bardziej filmik wytłumaczeniowy, dlatego że filmik jak to odebrać zasady był już u mnie na kanale i tak naprawdę jeśli ktoś śledzi mój kanał, no to doskonale wiedział, jak odebrać tą lotnię. Jeśli ktoś sobie po prostu późno już przypomniał, nie wiem, tydzień temu, że chce taką lotnię, no to niestety już jest za późno, ale film jest skierowany do osób, które po prostu grały to i na przykład nie wiedzą, czemu nie mają lotni, czemu na przykład nie dostały, o co chodzi, no i generalnie na przykład nie kojarzą, co było trzeba zrobić, także e, jeśli nie graliście tych turniejów, no do tej lotni nie dostaniecie, jeśli właśnie graliście, no tak jak wytłumaczyłem, po prostu musicie sobie ją odebrać w grze, bo ono tam będzie. Wystarczy z tego co wiem, że nie zagraliście jednego turnieju i wtedy już tej lotni nie będziecie mieli. Mimo wszystko, no tą lotnię prawdopodobnie sporo nawet osób będzie miało, dlatego że dużo osób brało udział w tych turniejach i one były naprawdę ciekawe. No i ja też hypowałem zawsze, zawsze tutaj starałem się właśnie was zachęcać od tych turniejów, nagrywałem te filmy, więc jeśli ktoś po prostu śledzi mój kanał, no to po prostu tą lotnię będzie miał. Ja oczywiście tą lotnię polecam, dlatego że jest to taka lotnia eventowa bardziej, a ja bardzo lubię takie rzadsze rzeczy.
Dlatego, że teraz będzie ona pewnie popularna dosyć, ale za parę miesięcy czy za parę sezonów prawdopodobnie będzie to jedna z takich rzadszych lotni, dlatego że rotacja graczy jest dosyć duża. No i tutaj zbliżamy się do końca tego odcinka, ale ja nie będę się żegnał, dlatego że W P M Szymon wysłał mi gifcika, jest tutaj mój widz, także bardzo pozdrawiam Cię Szymon, nyk nyk, mega mega pozdrowienia, no i bardzo dziękuję za gifcika, no i musimy po prostu otworzyć, nie jest to jakiś, nie wiem, ustawiony coś, po prostu dostałem właśnie gift, także bardzo dziękuję Szymon, no i napiszcie w komentarzach, jeśli jesteście jeszcze na tym filmie, co wysłał mi Szymon w gifcie. Napiszcie koniecznie, co właśnie jest w tym gifcie w komentarzach i zobaczymy, czy ktoś trafił. Ja sobie już otwieram ten właśnie prezent, mega, mega dziękuję. No i zostawcie łapeczkę, subika i serduszko w komentarzach dla Szymona, a my otwieramy, także mega dziękuję Ci Szymon. Piszcie w komentarzach, co tu będzie. Ładny fioletowy gifcik i lecimy, let's go, co będzie, co będzie. Proszę, patrzcie, jaki mamy kilof, co on mi kupił. Kurczę, jestem mega zdziwiony, ja <laughs> oczywiście ja sobie wyposażam, ale ja z tego co pamiętam, ten kilof kosztuje chyba tysiąc dwieście fałdolców, także Szymon, bardzo Ci dziękuję za tak dużego gifta. No i to taki bonusowy tutaj kontencik macie na odcineczku, no bardzo dziękuję Nyk za gifcika, oczywiście dzisiaj będę grał, a i też chciałbym Was zachęcić od razu do wpadnięcia na mojego live'a, bo prawdopodobnie będę zaraz tym kilofem grał na live'ie, także zapraszam, będziemy grać jakieś arenki bądź gry z widzami, także wbijajcie, no i mega dziękuję za gifta, będzie mi pasowało, bo ja mam akurat jednego diabelskiego skina, Malicę kiedyś sobie kupiłem, jak pierwszy raz wyszła i mam tego skina, będzie mi mega pasował. Bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję Szymon za gifta, no i w sumie fajnie, że trafiłeś na odcinek, przynajmniej będziesz takie miał, e, fajne jakby tutaj wspomnienie, także mam nadzieję, że e, ktoś trafił na taką rzecz miejsca, także bardzo dziękuję, zobaczymy, czy ktoś trafi w komentarzach, a ja już się żegnam i dodam dzięki wszystkim za uwagę, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, cześć!